Witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystej sesji ślubowania pana burmistrza Witolda Namyślaka. Proszę Państwa, stwierdzam, że wszyscy radni są obecni, także kworum jest spełnione. Punkt drugi, ślubowanie pana burmistrza, a w punkcie trzecim ustaliliśmy dzisiaj, że przegłosujemy, ustalimy ilości, rodzaje i składy ilościowych stałych komisji Rady Miasta. Bardzo proszę pana burmistrza o ślubowanie. Proszę Państwa o powstanie.
Zapniemy się. Obejmując urząd burmistrza miasta, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Proszę, można usiąść. Panie burmistrzu, tak, bardzo proszę.
Jeśli mogę. Panie Przewodniczący, Państwo, Szanowni Państwo Radni, formuła wygłoszona bardzo uroczysta. Ja chciałbym do tego dopowiedzieć, że dołożę wszelkich starań. Na tyle, na ile będzie to możliwe, żebyśmy naprawdę dobrze przepracowali te 4 lata. Żebyśmy wspólnie je przepracowali. Żebyśmy wspólnie poprowadzili miasto, jak najwięcej, żeby się budowało, rozwijało. I mam nadzieję, że z Państwa strony również takie podejście do sprawy będzie. Także życzę Państwu dobrej pracy, dobrej współpracy i wszystkiego dobrego, również na co dzień w swoim własnym życiu osobistym. Dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu, gratuluję jeszcze raz wyboru. Proszę Państwa, pozwólcie, że odczytam list prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Bronisława Komorowskiego, który do nas wpłynął. Pan Witold Namyślak, burmistrz miasta Lęborka, Warszawa, 2 grudnia 2014 roku. Szanowny panie burmistrzu, w związku z wyborem na zaszczytną funkcję burmistrza miasta proszę o przyjęcie moich serdecznych gratulacji. Pana wybór jest efektem społecznego zaufania i poparcia, jakim obdarzyli pana wyborcy. Wyrazy szczerego uznania kieruję także ku wybranym radnym miasta. Razem rozpoczną państwo ważną i odpowiedzialną pracę dla dobra całej miejskiej wspólnoty. Każde wybory niosą ze sobą nowe nadzieje i oczekiwania.
Mieszkańcy, wybierając pana i radnych, wyrazili swoją nadzieję na rozwiązanie konkretnych problemów, na osiągnięcie konkretnych celów, spełnienie konkretnych obietnic. Życzę więc wytrwałości i umiejętności w dążeniu do realizacji planowanych i oczekiwanych przez społeczność miasta zadań i wyzwań. Życzę uzasadnionej dumy z wygranych wyborów. Jednocześnie pragnę wyrazić nadzieję, że wspólnym wysiłkiem umocnimy przekonanie, że polska samorządność od 25 lat jest ważną i piękną częścią rzeczywistości wolnej ojczyzny. Zachęcam wszystkich do włączenia się w przyszłoroczne obchody 25-lecia samorządności. Pozdrawiam, Bronisław Komorowski. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ogłaszam teraz chwilę przerwy, aby ustalić członków poszczególnych komisji i zaraz po tym, nie wiem ile Państwo potrzebujecie czasu, 5-10 minut, jeśli krócej, to też proszę i przejdziemy do procedowania uchwał. Tak? Bardzo proszę. Nie widziałem pana starosty, przepraszam.
Nie, no tak usiadłem tutaj skromnie, także nie szkodzi. Szanowni Państwo, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący. Chciałbym serdecznie podziękować tutaj za tą uroczystość, za to, że mam możliwość tutaj z Państwem dzisiaj być w tak doborowym towarzystwie, pogratulować wszystkim nowo wybranym radnym, w szczególności tutaj panu burmistrzowi sukcesu wyborczego. Przed nami, ja mówię tutaj zarówno o starostwie, jak i o jednostce, tak jak jest tutaj Rada Miasta, wiele wyzwań, wiele zadań, no przede wszystkim już wynikających z wcześniejszych umów zawartych z Urzędem Marszałkowskim. Jak Państwo wiecie, będziemy realizować wspólne inwestycje powiatowe, miejskie. Liczę tutaj na to, że ta współpraca będzie układała się znakomicie. Także wszystkiego dobrego, Panie Przewodniczący, również tutaj wspaniałego wyniku wyborczego.
Wyroku? No, wszystko przed nami.
Także
Czy ktoś właśnie, bardzo proszę.
Pewnie, że ja zawsze każda okazja podejścia do mikrofonu jest ważna, także ja oczywiście potwierdzam to, że wiele nas łączy w różnych działaniach i myślę, że wspólnie razem będziemy pracowali na rzecz dobra całego powiatu, miasta i wszystkich ościennych gmin, bo przecież też te kontakty są i one będą potrzebne. Wszystko przed nami. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Ja przepraszam za to faux pas, naprawdę nie zauważyłem Państwa, ale może ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos ewentualnie, zanim tą przerwę ogłosimy. Jeśli nie ma, to w takim razie ogłaszam chwilę przerwy, tak żeby dopisać członków komisji i potem się spotykamy ponownie. Dziękuję.
Wznawiam obrady sesji Rady Miasta. Proszę Państwa, popełniłem mały błąd, ponieważ zaproponowałem jakby zmianę porządku obrad bez przegłosowania tej zmiany. Państwo mi tutaj zwrócili uwagę, radcowie, dlatego chciałem Państwa prosić o przegłosowanie zmiany porządku obrad, o rozszerzenie porządku obrad właśnie o uchwałę o ustaleniu ilości, rodzajów i składów ilościowych stałych komisji Rady Miejskiej w Lęborku na kadencję 2014-2018. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej zmiany i rozszerzeniem porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Jednogłośnie dziękuję uprzejmie. Także porządek obrad został zmieniony. Po punkcie drugim jest punkt trzeci, rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie i podpunkt pierwszy właśnie ta uchwała. Jak widzę, Państwo dokonaliście zapisów do poszczególnych komisji. Numer 3, tak? Uchwała. Przepraszam jeszcze.
Proszę Państwa, odczytam projekt uchwały. Uchwała nr 3-3 łamane przez 2014 Rady Miejskiej w Lęborku z dnia 8 grudnia 2014 roku w sprawie ustalenia ilości, rodzajów i składów ilościowych stałych Komisji Miejskiej Rady Miejskiej w Lęborku na kadencję 2014-2018. Na podstawie artykułu 21 ustęp 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity Dziennik Ustaw z roku 2013, pozycja 594 z późniejszymi zmianami. Uchwala się co następuje. Paragraf 1. Ustala się ilość, rodzaje i składy ilościowe stałych komisji Rady Miejskiej w Lęborku na kadencję 2014-2018. Komisja Polityki Społecznej 8 osób, Komisja Gospodarki Miejskiej 10 osób, Komisja Budżetowa 10 osób, Komisja Rewizyjna 7 osób, Komisja Strategii i Rozwoju 7 osób. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem jej podjęcia.
Nie, 2 przez 3. Aha.
No, przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, pomyłka w odczytaniu projektu uchwały. No niestety muszę przeczytać jeszcze raz ten projekt uchwały. Wystarczy ten?
Tą numerację.
Poprawka brzmi w ten sposób, że uchwała numer 2-3 z 2014 roku. I to wszystko. Jeżeli ktoś z Państwa chce zabrać głos w tej sprawie, w sprawie projektu uchwały, jeżeli nie, to przegłosujemy projekt uchwały. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki w górę. Obecnych 21 osób, za 21. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Uchwała została przyjęta.
Dziękuję. Proszę Państwa, tak jak ustaliliśmy z klubem Koalicja dla Lęborka, spotykamy się o 12:30 w środę tutaj i myślę, że w takich odstępach 10-minutowych uda nam się wybrać władzę poszczególnych komisji. Mam nadzieję, że w ciągu godziny to się stanie. Żeby było jakby pewien porządek, proponuję, żeby według załącznika do uchwały, czyli Komisja Polityki Społecznej, nazwijmy to na 12:30, Komisja Gospodarki Miejskiej na 12:40, Komisja Budżetowa na 12:50, Komisja Rewizyjna na 13:00 i Komisja Rozwoju, Strategii i Rozwoju na godzinę 13:10. Oczywiście plus minus kilka minut na poślizg, ale mniej więcej. Także myślę, że w godzinę byśmy zakończyli wybory, nie? Wybory władz. Kto z Państwa nie będzie mógł po prostu, no to nie będzie mógł przybyć. To niestety nie możemy tego zrobić. Chciałem również Państwa powiadomić, że... Słucham? Według załączników. Tak, według załączników. Nie było tego w uchwale, ale załączniki są dołączone. I to myślę, że właśnie taką dostaliśmy propozycję uchwały. Dobrze. Panie Bogdanie, bardzo proszę. Odczytasz? Dobrze.
Odczytuję składy komisji stałych Rady Miejskiej w Lęborku na kadencję 2014-2018. Skład osobowy Komisji Polityki Społecznej Rady Miejskiej w Lęborku na kadencję 2014-2018. Radny Jarosław Walaszkowski, radna Justyna Labuda, radny Łucjan Łaga, radna Katarzyna Lipkowska, radny Witold Piórkowski, radna Małgorzata Bressler, radny Jarosław Litwin, radny Bogdan Oszmian. Skład osobowy Komisji Gospodarki Miejskiej Rady Miejskiej w Lęborku na kadencję 2014-2018. Radny Włodzimierz Klata, radny Marcin Pawluk, radna Renata Rybicka, radna Alicja Garska, radny Andrzej Suszyński, radny Jarosław Walaszkowski, radna Małgorzata Bressler, radny Krzysztof Siwka, radny Artur Obolewski, radna Halina Łukian.
Skład osobowy Komisji Budżetowej Rady Miejskiej w Lęborku na kadencję 2014-2018. Radna Bożena Pobłocka, radny Piotr Pobłocki, radny Zbigniew Cybula, radna Justyna Labuda, radny Maciej Szreder, radny Andrzej Suszyński, radny Włodzimierz Klata, radny Artur Obolewski, radna Janina Pujsza, radny Jarosław Litwin. Skład osobowy Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Lęborku na kadencję 2014-2018. Radny Zbigniew Cybula, radna Bożena Pobłocka, radny Piotr Pobłocki, radna Katarzyna Lipkowska, radny Łucjan Łaga, radny Jarosław Walaszkowski, radna Janina Pujsza. I skład osobowy Komisji Strategii i Rozwoju Rady Miejskiej w Lęborku na kadencję 2014-2018. Radna Alicja Garska, radna Renata Rybicka, radny Marcin Pawluk, radny Witold Piórkowski, radny Krzysztof Siwka, radna Halina Łukian, radny Bogdan Oszmian.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, praktycznie na tym zakończyliśmy porządek dzisiejszej sesji, chyba że ktoś... Tak? Jeszcze raz musimy, tak? Bogdan, to proszę, przegłosujmy te składy osobowe.
Proszę Państwa, przechodzimy do głosowania projektu uchwały, który został odczytany wraz z załącznikami.
Myślałem, że może kontynuować. Rozumiem. Dobrze, dobrze. Proszę Państwa, w takim razie proszę o... Przystępujemy do głosowania. Proszę o przegłosowanie składów osobowych wymienionych wcześniej komisji. Kto z Państwa radnych jest za? Proszę o podniesienie ręki. 20. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba wstrzymująca. Także ogłaszam, że uchwała została przyjęta. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, chciałbym... Aha, przepraszam, właśnie, może ktoś z Państwa ma jakieś wnioski bądź uwagi? Jeśli nie ma, to tylko pozwolę sobie powiedzieć, że następną sesję Rady Miasta planujemy na 29 grudnia na godzinę 12. Będzie to sesja budżetowa, mam nadzieję. Tak, żeby budżet... Słucham? Tak, żeby budżet przyjąć jeszcze w tym roku i dlatego dobrze było, żeby komisje się ukonstytuowały w tą środę, no i żeby przystąpiły po prostu do działania. Dziękuję uprzejmie. Ogłaszam zakończenie sesji.